Cześć, witaj w drugim odcinku Ultimate Questu, jak się uczyć. Ja nazywam się Andrzej Tucholski, chcę się dzisiaj z Tobą podzielić czymś, a to będzie jedna z najbardziej zdroworozsądkowych rad, jakie jestem w stanie nagrać na wideo w całym moim życiu dotychczasowym, ale żeby fajnie brzmiała, nazwiemy ją zasadą Arnolda. Chcę się z Tobą podzielić zasadą Arnolda, czyli jedną z najprostszych metod przy uczeniu się czegokolwiek, żeby to naprawdę dobrze wyszło. A spróbowałem nazwać tę metodę w fajny sposób, bo jak, jak, jak Ci ją opowiem to wiesz... Zjnacka skojarzy ci się z twoimi rodzicami, nauczycielem, wykładowcą albo ciocią, która ci piłowała, żeby się ręumatmę. Bo najprostszą metodą, żeby nauka naprawdę szła świetnie, jest po prostu powtarzać, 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 powtarzać. Lub jak mówią sportowców, jak mówią ludzie zajmujący się sportem, są tylko trzy metody, żeby osiągnąć sukces. Praktyka, praktyka i praktyka. Dlaczego nazywam to zasadą Arnolda? Hmm, czytałem niedawno biografię Arnolda Schwarzenegera, nazywająca się e, Pamięć Absolutna. Co. Moim zdaniem jest fenomenalnym mrugnięciem okiem do jego fanów. I bardzo mi się podobało to, że przez całą tę książkę generalnie on opowiadał o swojej podstawowej rzeczy, jeśli chodzi o robienie czegokolwiek, żeby być tym dobrym. Czy jak chciał być dobry w sporcie, kiedy zajmował się bodybuildingiem, czy kiedy chciał się zajmować aktorstwem, czy kiedy później próbował być dobrym politykiem. Zawsze, choćby nie wiadomo, jakie miał do czegoś predyspozycje, albo odwrotnie, choćby nie wiadomo, jakich predyspozycji mu brakowało, siedział. I powtarzał. Jeśli miał grać rolę maszyny, Terminatora, dzień i noc rozkręcał i składał broni jak w wojsku, żeby na pewno nie musieć na nią patrzeć nagrywając, bo maszyna przecież nie będzie patrzyła na swój własny pistolet, po prostu strzela i chowa. A kiedy chciał być politykiem, czytał, zorganizowano coś, co się nazywało uniwersytetem Schwarzenegera wśród jego znajomych, mianowicie postanowił się na Hama doszkolić ze wszystkiego, czego nie wiedział, powtarzając, robiąc notatki, no stop, próbując rozwinąć swój umysł. Tak działa, zobacz, tak działa nauka na rowerze. Jeśli człowiek wsiądzie pierwszy raz na rower, najprawdopodobniej uderzy się prawym ramieniem o chodnik. Ale jeśli wsiądzie drugi raz, znowu się uderzy prawym ramieniem o chodnik, ale jeśli wsiądzie 85 raz, najprawdopodobniej dojedzie do cukierni. Na no tym polega cały Drobna przerwa. Jeśli podoba Ci się to, co robię i masz ochotę kontynuować przygodę przy moich Turbo i Ultimate Questach, zapraszam Cię bardzo gorąco do dania mi to Mi to daje wielki entuzjazm do roboty, a Ty nie przegapisz moich kolejnych filmów. Dzięki wielkie. Słuchaj, a skoro się Ci powiedziałem o przykładzie roweru, który jest dosyć generyczny, chcę Ci powiedzieć o swoim własnym przykładzie. Miałem na poprzednich studiach, jeszcze jak studiowałem zarządzanie, miałem mm, profesora ze statystyki, który nas piłował po prostu jak wow. Nigdy w życiu, nigdy wcześniej, nigdy później nie miałem równie surowego, wymagającego wykładowcy. Myśmy po prostu ryli tej staty od groma. Jeśli kiedykolwiek miałeś coś wspólnego ze statystyką, to być może Ci powie, będziesz wtedy żałować mnie i się bardziej polubimy, że bardzo wiele zadań zaczynało się od tego, że nasz wykładowca profesor rzucał z rzutnika na ścianę liczby po przecinku i myśmy mieli te liczby wpisać w kolejności sami zrobić z nich wszystko: klasy, tabele, momenty centralne, uśrednienia, momenty, miary tendencji centralnej, później testy, wskaźniki, wszystko od suchych liczb samemu ręcznie na karteczce z kalkulatorem. To był dramat, a kolos, co jest najlepsze, jedno takie pełne zadanie, od liczb aż po mm, ostateczny wynik, jedno takie zadanie potrafiło zająć ci godzinę z życia. wiesz, jak wyglądał kolos? Mieliśmy półtorej godziny i trzy albo cztery takie zadania. Więc bardzo wielu ludzi próbowało nauczyć się statystyki, tak, żeby ją zrozumieć czytali dużo i tak dalej. Oni wszyscy niestety uwalali. Myśmy z naszą grupą znajomych doszli do wniosku, że jest tylko jedna metoda, żeby sobie poradzić. Po prostu nauczyć się tej statystyki manualnie, po prostu trzaskać nieskończonej ilości zadań, bo jak potem siądziesz na takim kolosie, po prostu z automatu zrobisz te zadania. Bez długiego zastanawiania się, o co teraz zastosować, czy to na pewno jest dobra miara tendencji centralnej, a ja może mam zastosować inną. O nie, a czym się już trzeci moment centralny od drugiego. Nope. Moment centralny. Prawdopodobnie pomyliłem to pojęcie, bo takiego nie ma, ale to już było jakiś czas temu, już poszczególne pojęcia mi umknęły. Ale np. tak dzisiaj na psychologii omawiamy statystykę i mamy naprawdę zaawansowane jakieś ortogonalności tego typu pierdoły to mi... Nie pierdoły, no okej, okay, to jest wyższa nauka. Tak mówię teraz typowo do filmu. A w momencie, kiedy siadam i mam zinterpretować jakiś wynik statystyczny, który widzę przed sobą, który mi wypluł program SPSS, ja go umiem zanalizować, bo ja tyle natrzaskałem, tyle razy przeszedłem przez cały proces, od liczb, aż po ostateczny wynik, że ja po prostu wiem, co to jest za liczba. Nawet się nie pamiętam jakiegoś konkretnego, konkretnej akurat nazwy. Ja rozumiem, po co ona jest, co ten trend oznacza, dlaczego się go stosuje. Bardzo... Oczywiście, ja na poprzednich studiach po prostu nie cierpiałem tych zajęć. Dzisiaj je uwielbiam, co jedyne, które wspominam z zeszłych studiów tak naprawdę. Tak naprawdę w sercu, że za 20 lat nie będę wspominał. Tak były trudne, a zarazem tak dużo mi dały w życiu. Ważne jest, żeby umieć się samemu doprowadzić do aż takiej obsesji na jakimś punkcie. Jeśli na czymś Ci zależy, na jakiejś wiedzy, jeśli chcesz być dobrym blogerem, youtuberką, pisarką, sportowcem, rowerzystą, cyklistką, kimkolwiek. Ważne jest, żeby to powtarzać dzień i noc. To jest, to jest metoda, w jakiej ja się teraz uczę rzeczy. Niedawno zainteresowałem się przykładowo, z, niedawno, czegoś się nie ale zainteresowałem się storytellingiem i nie próbowałem storytellingu się nauczyć, nie wiem, tak romantycznie przeglądając interesujące mnie zagadnienia, tylko po prostu wziąłem tonę książek, które są uznawane za najlepsze w dziedzinie, spiłowałem je od początku do końca, porobiłem z nich notatki, potem spiłowałem te notatki, po czym zastosowałem się do wszystkich ćwiczeń, po czym teraz zasuwam te ćwiczenia. Jakby nie, nie ma jak tego obejść. Być może da się to obejść, ale na pewno nie, był, nie czułbym się dobrze z tym, że wiem, że mogę umieć więcej, a nie robię tego. Dlatego, moi drodzy, zasada Arnolda, dostosowania... Tak naprawdę często w życiu, ale przede wszystkim przy rzeczach, które są dla was niesamowicie ważne. Tak jak dla mnie opowiadanie historii, tak jak dla kogoś jeżdżenie na rowerze, tak jak dla Arnolda rozkręcanie pistoletów do roli w Terminatorze. Powtarzać, powtarzać i jeszcze raz powtarzać. Jest taka słynna krzywa, która pokazuje, jak wygląda ludzkie zapamiętywanie, a zarazem zapominanie, że na początku mamy bodziec, nasz umysł robi, wow, wszystko rozumiem, i potem jest nie, już nie zaczyna je rozumieć. I w tym momencie jest ważne, żeby mu przerwać tej spadkowej. Nie, znowu rozumiesz. Jak kilka razy podniesiesz w ten sposób, to że twój umysł zapomina, po prostu on, on, on to sobie utrwali. To jest mega, mega, mega fajną sprawą. Dlatego życzę Wam, żeby Wam się chciało te najważniejsze sprawy w życiu popowtarzać, żeby mieć je super obcykane. Życzę Wam bardzo przyjemnego tygodnia. Jest niedziela, więc przynajmniej ja wrzucam ten filmik w niedzielę. Życzę Wam, życzę wam bardzo dobrego tygodnia. Widzimy się w środę na Turbo i za dwa tygodnie w niedzielę na kolejnym Ultimate -questie. Trzymajcie się ciepło. Ciao!